Jestem gdzieś na Starym Mieście w Dubaju. Znaczy, idę na Stare Miasto, źle wysiadłem. Pod ziemią nie ma kurwa GPS-a. Fajna furka. Tu już nie jeżdżą lampek, ani inne Ferrari. I wygląda to tak troszkę, bym powiedział, europejsko, jeśli chodzi o sklepy. Chuj wie co tu jeszcze, ale jest meczecik. Coś. Nie, ale ja tam nie chcę iść do tego. Kurwa, nie wiem, gdzie jestem. Mam chujowego GPS-a. Chłop się na mnie kurwa patrzy, jakbym kurwa, nie wiem. Kurwa mnie powoli ci tu ludzie. Stoją kurwa na chodniku, człowiek nie może przejść. A dobra, nie narzekam. Jest kurwa piękna pogoda, aż za dobra. Rano było chłodno, więc kurwa zapierdalam z polarem. I tak to kurwa jest. Muszę włączyć GPS-a jeszcze raz, bo idę w kierunku kurwa lotniska. Nie wiem, tu kurwa nawet taksówek nie widzę. Nie, są. Dobra, jedna. Coś wymyślę.